Magazyn dostosowany dla osób z niepełnosprawnościami.
By być w dobrej formie fizycznej, trzeba nieustannie i regularnie ćwiczyć. Najlepiej również podczas urlopu. Mimo wakacji sporo działo się w temacie inwestycji z funduszy europejskich. Czas sprawdzić, jakie wydarzenia miały miejsce podczas wakacyjnej przerwy w emisji magazynu Zmieniamy Wielkopolskę. A zaczynamy od wizyty w Tarnowie Podgórnym. To tu powstała nowoczesna szkoła zawodowa na miarę dwudziestego pierwszego wieku, Zespół Szkół Technicznych.
Cała ta dziedzina szkolnictwa zawodowego była przez nas uznana za absolutnie priorytetową dla Wielkopolski.
Zapewnia marszałek województwa wielkopolskiego Marek Woźniak. Dofinansowanie z funduszy europejskich dla tego zadania wyniosło prawie czternaście milionów złotych. Wszystko po to, by uczniowie mogli korzystać z najnowszej technologii, jaką dysponują już w swoich zakładach pracy przedsiębiorcy.
Zdajemy sobie sprawę z tego, jak wymagający jest dzisiaj rynek, jak wymagający są pracodawcy i jakiej oczekują kadry, jakich absolwentów, więc należy zrobić wszystko, żeby sprostać tym wymaganiom.
Nowa szkoła to osiemnaście sal lekcyjnych, a przede wszystkim czternaście pracowni dydaktycznych. To tu szkolą się uczniowie w zawodach takich jak technik informatyk, technik mechatronik, technik logistyk, technik elektronik czy technik procesów drukowania.
Uczniowie z terenu gminy Tarnowo Podgórne to około czterdzieści procent w tej szkole, sześćdziesiąt procent to jest spoza gminy.
Mówi wójt gminy Tarnowo Podgórne Tadeusz Czajka. Co ciekawe, z inicjatywą budowy technikum na terenie gminy w dwa tysiące osiemnastym roku wyszli sami lokalni przedsiębiorcy.
Zrobiliśmy szkołę, która będzie kształcić fachowców dla, sądzę, naszych przedsiębiorców, ale przede wszystkim da, dla, da młodym ludziom szansę rozwoju zawodowego, da szansę rozwoju właśnie w takich kierunkach, które dzisiaj najbardziej są oczekiwane.
Unijne wsparcie podczas wakacji otrzymało także Technikum Środowiska na poznańskim Golęcinie. Tu kwota dofinansowania z funduszy europejskich wyniosła ponad cztery miliony złotych. Inwestycja polega na doposażeniu specjalistycznych pracowni oraz warsztatów mechanizacji rolnictwa i laboratorium energii odnawialnych, a także biblioteki i czytelni.
Fundusze europejskie wkrótce odmienią również lokalną kolej, w szczególności na trasie Poznań-Wolsztyn. Po zakończonych pracach modernizacyjnych pociągi osobowe pojadą na odcinku z Wolsztyna do Drzymałowa z prędkością nawet stu dwudziestu kilometrów na godzinę.
Województwo wielkopolskie postawiło już wiele lat temu na kolej.
Zapewnia marszałek województwa wielkopolskiego Marek Woźniak. Dofinansowanie z funduszy europejskich dla tego zadania wyniosło ponad osiemdziesiąt trzy miliony złotych. Tego typu inwestycje w ważne krajowe linie kolejowe przynoszą wiele korzyści dla lokalnych mieszkańców.
To ułatwienie życia, z drugiej strony wpisujemy się w ten sposób bez wątpienia w kwestię Zielonego Ładu, który dzisiaj jest jedną z polityk Unii Europejskiej, a tak naprawdę prowadzi do tego, abyśmy oszczędzali klimat na kuli ziemskiej.
Wszystko po to, by usprawnić najszybszy lądowy transport zbiorowy, czyli właśnie kolej. Na linii z Wolsztyna do Drzymałowa zmieni się sporo.
Będzie wybudowana nowoczesna infrastruktura pasażerska, nowe perony, dojścia.
Zapewnia prezes zarządu spółki P K P P L K Ireneusz Merchel. Pociągi nie stoją w korkach, a gdy będą jeździć szybciej, to staną się jeszcze bardziej realną alternatywą dla podróżujących samochodem.
Projekt ten wpisuje się doskonale w programy regionalne odtworzenia, przywracania kolei, tam gdzie ta kolej była zmarginalizowana. Oczywiście, że pociągi po tej linii kolejowej kursują, ale czas przejazdu jest zbyt długi i oferta przewozowa jest no, nie bardzo konkurencyjna do transportu samochodowego.
A to nie jedyne inwestycje w kolej, które są wspierane przez dotacje z Unii Europejskiej.
Zarząd podjął decyzję o wydatkowaniu na kolej z pieniędzy regionalnego programu kwoty powyżej miliarda złotych.
Twierdzi wicemarszałek województwa wielkopolskiego Wojciech Jankowiak. Województwo od kilkunastu ostatnich lat regularnie inwestuje nie tylko w kolej, ale również w niezbędną infrastrukturę. Nie tylko linie kolejowe, ale również dworce.
pięćset milionów przeznaczone na modernizację linii z Poznania do Piły. dwieście milionów złotych zakup dziesięciu nowoczesnych pociągów elektrycznych. Dwa z nich tutaj przemknęły przed chwilą.
Pierwsi pasażerowie zmodernizowanym odcinkiem linii kolejowej Wolsztyn-Drzymałowo będą mogli się przejechać już w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Infrastruktura kolejowa i szkolnictwo zawodowe. To w tych dziedzinach w ostatnich latach widać największy wkład unijnych dotacji. Wszystko po to, żeby zadbać o edukację naszych dzieci, zapewnić komfortowy dojazd do szkoły czy pracy oraz zadbać o profesjonalną opiekę zdrowotną.
Uwaga, konkurs! Fundusze europejskie są tu i tu. Tak, tu też. Fundusze europejskie to nie tylko spektakularne inwestycje, ale też tysiące małych przedsięwzięć, które są wokół Ciebie. Chcemy zobaczyć je Twoimi oczami. Weź udział w konkursie i wygraj nawet pięć tysięcy złotych. Nagraj krótki filmik, w którym pokażesz ciekawy unijny projekt z Twojej okolicy. Na zgłoszenia czekamy od dziewiątego do dwudziestego trzeciego sierpnia. Więcej informacji znajdziesz na stronie w w w kropka dni otwarte kropka e u.